Hejka, hej, tylko bez kropka, witam was w pierwszym odcinku w grudniu, w pierwszym odcinku Vlogmasów, które po prostu rozpoczynają nasze daily przez 31 dni. Wow. Tak, także co, oczywiście tutaj mamy rzecz, którą się nie będziemy rozstawać przez pierwsze 24 dni. Jest to kalendarz adwentowy z LEGO Star Wars, oczywiście na ten rok. No i tak sobie pomyślałem, że w pierwszym odcinku Vlogmasów to nie będzie taki Vlogmas, Vlogmas, że typowo taki świąteczny film, tylko odpowiem wam na pytanie, które zadaliście mi ostatnio na moim kanale w komentarzach pod postem. No i na końcu otworzymy kalendarz oraz pierwsze okienko już. No a kolejne dni to już właśnie będą takie bardziej już świąteczne. Po prostu dawno nie było pytań, a myślę, że no może niektórzy chcą się dowiedzieć czegoś nowego o mnie. Także myślę, że możemy już zaczynać, także jeszcze zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z tym dzwoneczkiem, ponieważ no to jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, kiedy te filmy się będą pojawiać, ponieważ myślę, że będę je montować dopiero wieczorem i tak jakoś 18, 17 mogą one dopiero lecieć na kanał, także no żebyście wiedzieli, kiedy one będą dokładnie. Okej, a więc jeśli wasze pytanie się nie pojawiło w tym odcinku, bądź po prostu no go nie było, to jest jedno i to samo, to bardzo was przepraszam, ale to też no ciężko mi jest też odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale myślę, że zrobimy taką, w sumie to może drugą część za jakiś czas, gdzie odpowiem na te same pytania, bądź już na nowe, żebyśmy po prostu to zobaczyli, co się zmieniło w moim życiu. Dobrze, a więc pierwsze pytanie. Twój najbardziej znienawidzony ship z Ninjago. Okej, no to tak, jeżeli chodzi o znienawidzony ship, no to ja ogólnie no, nie lubię się tak negatywnie wypowiadać o jakichś postaciach, w sensie jeżeli ta postać jest no wnerwiająca i jest zła. Ogólnie to chyba najgorszym shipem to jest Lokita, ponieważ jak wiecie, jestem bardzo, ale to bardzo fanem Lorumi i po prostu nie akceptuję tego shipu Lokita. Jaka była twoja ulubiona zabawa na śniegu? Myślę, że to jest dalej zjeżdżanie z sanek. W sensie, to jest ta zabawa też na śniegu, ponieważ no... <laughs> Która czołówka z Ninjago jest twoim zdaniem najlepsza? Okej, no to wiadomo, że tutaj mamy wiele intr, tak. Najlepsza według mnie jest z sezonu 10. Po prostu ten nostalgia vibe, który przechodzimy tam po prostu przez wszystkie sezony, to jest naprawdę coś nie do opisania, to naprawdę jest bardzo ładne tutaj pokazanie nam tych 10 sezonów, ale również bardzo podobał mi się sezon 16 oraz sezon 7 z powodu właśnie sezon 7 mega z muzyki, ponieważ naprawdę ta muzyka jest serio mega fajna. Która scena w Ninjago cię najbardziej zaskoczyła? Okej, no to No, na pewno było wiele takich scen. Mogę powiedzieć, że nie spodziewałem się tego, że Harumi będzie broniła Lloyda. W sensie chciałem, żeby to się stało, ale nie byłem pewien, czy to się stanie w tym sezonie, tak? No ale Harumi sama, no zresztą sami pewnie wiecie, w odcinku 17 powiedziała do Rady Kryształowego Króla,
Cofnąć się! Wszyscy! Lloyd, nie! Nie przeżyjesz upadku z tak wysoka!
Także to było według mnie chyba takie no mega duże zaskoczenie, bo co prawda wiedziałem, że Harumi będzie dobra, ale nie wiedziałem, że już tak szybko mu pomoże. Najbardziej ulubiony sezon. Tutaj chyba chodzi o Lego Ninjago. To wiadomo, że to będzie, no chyba to jest logiczne, sezon 16, ale również bardzo lubię 8, 9 oraz 12. No ciekawe dlaczego. Która postać Ninjago jest twoim zdaniem najzabawniejsza? Myślę, że jest to Jay oraz Baby Wu, tak, Mały Wu to jest też bardzo śmieszna postać, w sensie śmieszna, taka bardzo też słodka, ale przy tym ma też fajne te sceny, tak jak rysował to i tam mówił jak on tam rysował i tam, no, i tam mówił Lloyd, Lloyd, to co była ta herbaciarnia Mystic oraz jak rzucił kluczem w jednego z synów Garmadona. Gdybyś mógł zmienić coś w sezonie 16 Ninjago, to co by to było? Okej. Myślę, że zmieniłbym to, że byłby on oczywiście pocałunek na końcu Lorumi, na końcu sezonu, ponieważ nie było pocałunku między Lloydem i Harumi. Jednak no, złapali się za rękę i myślę, że to i tak jest duże pokazanie tego, że Lloyd i Harumi są razem. Co bym jeszcze zmienił, to na pewno to, że Harumi byłaby już wcześniej dobra. W sensie, według mnie Harumi powinna być już no, co najmniej od tego 17 odcinka dobra. Po tym jak już z Lloydem uciekła z tej Rady Kryształowego Króla, to według mnie powinna już zostać przy Lloydzie, ponieważ no jak wiemy, Harumi dalej się w nim kochała już od sezonu 8. Od jak dawna oglądasz Ninjago? Dobra, to jest takie pytanie, na które ja sam w sumie nie znam odpowiedzi. W sensie, pamiętam, że ja oglądałem odcinki pilotażowe dokładnie w tym pokoju. Pamiętam to. Ale również też pamiętam, jak oglądałem te pierwsze sezony jeszcze na Nickelodeon. Nie, to nie było Nickelodeon, to było Teletoon Plus. Oraz bardzo pamiętam, jak oglądałem sezon trzeci. Później miałem taki przeskok, że w sensie sezon czwarty też oglądałem i sezon piąty, ale później tak już stałem takim mega, mega fanem. Także mogę powiedzieć, że w sumie tak no mniej więcej od początku. Co chciałbyś zobaczyć w nowym Ninjago? No to co, to tutaj wiadomo jest, że chyba Lorumi, tak? W sensie na pewno chcę tam zobaczyć Harumi, ponieważ no Co prawda było jej dużo w sezonie 16, jednak chcę ją dalej widzieć na ekranie po tym, jak nie było jej w sezonie 11, 13, 14 oraz 15. Jaki zestaw Lego chciałbyś na święta? I to tutaj Wam jeszcze nie powiem co. Dokładnie to zobaczycie chyba dopiero w nowym roku, ponieważ mogę Wam podpowiedzieć, że będzie to zestaw z Evo na 2023 rok. Ewentualnie na koniec grudnia, także tutaj jeszcze zobaczycie to już, no w sumie to niebawem, to dopiero za miesiąc, w sensie no w tym miesiącu albo na początku 2023 roku. Chleb czy bułka? Tutaj mam takie pytanie, że obojętne mi to jest. W sensie, no, to już chleb i bułka, no, obojętne. Jaki był twój pierwszy zestaw Lego Ninjago? Pozdrawiam. Ja również Ciebie pozdrawiam. No i chcę powiedzieć, że moim pierwszym zestawem, tutaj się teraz Wam pojawiają gdzieś zdjęcia, o ile, nie no, na pewno tutaj będą. I to był jeden zestaw z Kajem, a drugi to był z Kolem. Pamiętam, że ja kiedyś te dwa dostałem na święta, w sensie w innych odstępach czasowych, ale to były moje pierwsze zestawy Lego Ninjago, tak. Bo ogólnie z Lego to albo właśnie to były też chyba moje pierwsze, albo moim pierwszym było Dziki Zachód z Toy Story. Najlepsze wspomnienie związane z Lego. Myślę, że to chyba wszystko, tak? W sensie pokazanie Harumi, przywrócenie Harumi. Każdy mój zestaw niesie za sobą mega dobre wspomnienia, ponieważ to jest wielka radość, kiedy dostajesz zestaw. To nawet taki mały, tak, to już jest po prostu radość, że masz nowy zestaw Lego. A co do najgorszego wspomnienia związanego z Lego, to myślę, że to chyba było uśmiercenie Harumi, nie? W sensie, no ona w sumie umarła, ale później no ją przywrócili do życia. Jednak i tak to było bardzo smutne. Teraz Ninjago czy Monkey Kid? No, Ninjago, tak? Ja nawet nie zbieram Monkey Kid. DC czy Marvel? No i teraz jak mam być szczerym, to chyba... No, żadne, żadne, naprawdę. Nie oglądam filmów DC ani Marvela. Ja wolę, zdecydowanie wolę Lucasfilm, tak, Gwiezdne Wojny, to jest definitywnie najlepsze. Kai versus Lloyd, no to Lloyd, tak? Lloyd, myślę, że wolę bardziej Lloyda, to już nawet od dawna wolę Lloyda. No i pytanie jeszcze jest, którzy z mniejszych twórców twoim zdaniem mają potencjał? Oczywiście ja tutaj się no nie chcę tak wypowiadać na ten temat, ponieważ ja sam nie jestem dużym twórcą, ja mam no, prawie 900 subskrypcji, albo już 900, ponieważ no nie wiem, bo to nagrywam film na zapas. Także no nie chcę tutaj tak za bardzo wypowiadać się. Myślę, że każdy ma potencjał, jednak jakbym miał szczerze wybierać, to naprawdę duży potencjał ma Harumi X Jade. Jej po prostu edity są naprawdę na wysokim poziomie. Ją możecie też znać z tego kanału, bo ona też często się pojawiała, teraz troszeczkę mniej. Ale myślę, że no niedługo to się już zmieni, jak będą nowe przecieki na temat nowej serii z Ninjago. Okej, kolejne pytanie. Masz jakąś figurkę z Ninjago z 2011 roku? Tak, mam.
One stoją u góry, ich teraz nie widać, ale wszystko Wam dokładnie pokażę na vlogmasach, ponieważ będę tutaj pewnego dnia sprzątać te półki. Swój cały pokój może nie, to dopiero będzie, jak będę nagrywać film z remontu, ponieważ będę też mieć remont za jakiś czas, ale na pewno chcę posprzątać to podczas vlogmasów, ponieważ tutaj nie było dawno sprzątane. Chciałem to posprzątać właśnie w listopadzie, ale mówię nie, czekam na grudzień, wtedy będziemy sprzątać razem i wtedy Wam pokażę dokładnie te wszystkie figurki, tak jakby moje takie bardziej, w sumie to już są ekskluzywne, tak? Ponieważ one są już troszeczkę stare, tak? One już mają no, powyżej 10 lat. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam brata, jego też możecie kojarzyć z odcinka o Kilo, gdzie otwieraliśmy Kiloa. Także tak, mam. Czy uprawiasz jakiś sport? Jak tak, to jaki? No i ja chodzę tylko na WF, w sensie dawniej chodziłem na piłkę nożną, tak, Kuba piłkarz, ale po tym jak no, troszeczkę się zawiodłem na niektórych ludziach, w sensie byli troszeczkę toksyczni wobec innych, tak, jak ktoś sobie gorzej radził, to ich troszeczkę no śmiali się. Ja w tym okresie bardzo, w sensie bardzo, no nie biegałem tak szybko jak teraz, tak? Teraz myślę, że biegam szybko, ale no też tam właśnie były takie no niemiłe te odcinki do mnie, także zrezygnowałem, aczkolwiek teraz ćwiczę tylko na WF-ie i no i tylko tyle, tak? Tutaj nie ma czym się za bardzo pochwalić. Zrób prezentację swoich wszystkich figurek z LEGO Ninjago, bardzo proszę. Okej, myślę, że też miałem taki pomysł już dawno temu, jednak w tym okresie też widziałem sporo takich filmów na YouTubie, także nie chciałem, żeby później było zarzucone mi, że ściągam te filmy. Wiadomo, inspiracje też mogę czerpać, ale w ogóle mówię, że poczekam jeszcze chwilę i myślę, że w nowym roku to zrobię, ponieważ no teraz, no albo jak nie będę wiedzieć, co zrobić w jakiś dzień vlogmasu, aczkolwiek przygotowałem dla Was parę fajnych dni, mam już wszystkie, no oprócz jednego dnia rozpisane, co będę robić, także spędzimy sobie razem super święta. No i co? Wybierzmy jeszcze jakieś takie jedno pytanie z zamkniętymi oczami, zamykamy oczy, najlepsze losowanie. Okej. No i teraz to jest pytanie twoje top 5 najlepszych postaci z Ninjago, nie licząc Harumi. No wiadomo, jakby była Harumi, to Harumi to by była na jedynce. Ale skoro nie ma Harumi, to muszę dać ex aequo Sally oraz Lloyd na pierwszym. W sensie tutaj macie całą tablicę, jakby coś się zmieniło do momentu montażu tego filmu. Ale to by już był koniec pytań na ten moment, także dziękuję Wam bardzo za wszystkie pytanka. Czekajcie i trzymajcie swoje nowe pytania, bądź te, które mieliście zadane, ale ja na nie nie odpowiedziałem na kolejny film, ponieważ też się taki pojawi niedługo. Ale teraz otwieramy kalendarz adwentowy, także idę tylko po nożyczki, żeby to otworzyć. Dobra, mamy już żółte nożyczki, tak jak twarz minifigurek Lego i teraz to otwieramy. Bo to zaraz będzie... O, dobra. Otwieramy.
<gasps> O kurde. O, bo ja to złe otwieram od złej strony. Czekajcie. Bo tam są takie dwie strony, nie? I z jednej strony można podglądać te figurki i te wszystkie prezenty, a ja bym tego nie chciał. Także co? Otwieramy. O, wow, dobra. Ale <gasps> to jest piękne. O nie, rozerwałem. Najgorzej. Ogólnie myślę, że się jeszcze jakiś kalendarz adwentowy pojawi z jakimiś czekoladkami. Aczkolwiek więcej chyba się już nie pojawi. Tak sądzę. Ale i tak myślę, że to będzie mega fajne. O. Także co, tadam! Ale to jest śnieżnie i biało. Tak. No i co? Otwieramy jedynkę. Gdzie jest jedynka? Czekajcie, trzeba ją teraz zlokalizować. O, mamy tutaj jedynkę, także co? Rok temu w ogóle, czajcie, ja otworzyłem dwójkę zamiast jedynki. To jest nawet na vlogmasie takim jednym całym z tamtego roku, link w opisie. W tym roku te vlogmasy będą lepsze oczywiście. No i co? Otwieramy. No i mamy tutaj statek. O wow! Otwieram. Serio? No. Tak się prezentują te części. Tak on teraz wygląda już po złożeniu. Tutaj macie zdjęcia jego. Dajcie znać, jak wam się podoba i co film dajemy ocenkę prezentom. Ja temu daję, no to jest w sumie, no, statek, nie? On tak wygląda teraz, bo jeszcze go nie złożyłem. Dobra, dajmy na zachętę 8,5 na 10, tak? Dajmy na zachętę. I co? I widzimy się już jutro, chciałem powiedzieć niedługo, ale zapomniałem, że robimy daily i teraz widzimy się codziennie w grudniu przez cały grudzień. Także co? Zostawcie łapkę w górę świąteczną, <laughs> subskrypcję, dzwoneczek oraz napiszcie komentarz oczywiście. No i co? Widzimy się już jutro. Tak wiem, powtarzam się, ale jestem serio podekscytowany, że robię w końcu daily. No dobra, no to co? Pa!